Przed mną znajduje się VIVO V dwadzieścia dziewięć Lite. Pokażę, jak możesz ustawić budzik. Zacznij od uruchomienia aplikacji Zegar i stuknięcia w budzik w lewym dolnym rogu. Następnie użyj przycisku, aby dodać nowy budzik i ustawić godzinę. Kiedy skończysz, naciśnij powtórz, aby wybrać dni tygodnia i zapisz je, klikając OK. Następnie stuknij w dźwięk budzika. Kliknij dodaj nowy, wybrać utwór. Wybierz Spotify, muzyki, wybierz jedną z tych melodii. Wróć, użyj tego przełącznika obok wibracje. Włączyć lub wyłączyć tę funkcję. Naciśnij etykietę, nazwij budzik, wybierz OK. Naciśnij Przypomnij później, wybierz jedną z tych opcji. Użyj tego znaku wyboru w prawym górnym rogu. Jak widać, mój budzik został pomyślnie utworzony. Aby go włączyć lub wyłączyć, użyj przełącznika obok, aby wprowadzić zmiany. Kliknij na to i zmień co tylko chcesz. Aby się go pozbyć, przytrzymaj go i stuknij w opóźnij, a następnie potwierdź swój wybór, aby się pojawił. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Do widzenia.